Niech droga wychodząc ci na spotkanie przyjemnie cię zaskoczy. Niech wiatr nigdy nie wieje ci w oczy. Niech słońce ogrzewa twoje lico, a deszcz zrasza twoje pola co nieco. I do czasu, kiedy następny roczek przeminia, niech sam Bóg ci sprzyja.
Dzień dobry Państwu. Tym irlandzkim błogosławieństwem Agnieszka wprowadziła nas na Szmaragdową Wyspę, która będąc mniejszą z dwóch wielkich wysp brytyjskich, słusznie nazywana bywa z powodu rozległych lasów i łąk Zieloną Wyspą. Witamy grono pedagogiczne i nasze drogie koleżanki i kolegów.
Spotykamy się z okazji przypadającego na dzień siedemnastego marca Święta Irlandii, czyli Dzień Świętego Patryka. Przy tej okazji chcemy Wam przybliżyć tego patrona i kraj, do którego w ostatnich latach zdecydowało się wyjechać tak wielu Polaków. Zachęcamy do pilnego słuchania informacji w konkursie, który odbywać się będzie na przerwach na holu. Zajrzyjmy do kawiarni, o czym plotkują trzy przyjaciółki.
Słyszeliście w ogóle może coś o Patryku?
Kto to? Czyżby za jakiegoś świetnego piłkarza?
Coś to na pewno jakiś przystojny aktor lub sexy model.
Boniu, dziewczyny, jaki model, jaki aktor? Co wy gadacie w ogóle?
Mogłabyś jaśniej, bo nie rozumiem.
Otóż święty Patryk to obok świętego Mikołaja i świętego Walentego najpopularniejszy święty na świecie. Wszędzie, gdzie mieszkają Irlandczycy i nie tylko, czci się jego pamięć powszechną zabawą. Organizowane są nawet z tej okazji huczne parady.
Irlandię Północną. Zwykło się mówić, że kto raz odwiedzi Irlandię, nigdy jej nie zapomni. I powiedzenie to wcale nie jest przesadą. Irlandzkie krajobrazy mają w sobie coś mistycznego. Wiąże się to z wciąż obecnym tu duchem przeszłości, jak również z faktem, że kraj ten uważa się za ojczyznę wróżek i elfów, co ma swój rodowód w celtyckich tradycjach Irlandczyków.
Pokonując fale, przysięgli być wolnymi. Nigdy więcej nasz kraj nie będzie domem dla despoty lub niewolnika. Z powodu Irlandii. Tej nocy stajemy na skraju przepaści. Z powodu Irlandii nadchodzi niedola lub dobrobyt. Armaty grzmią, karabiny strzelają. Zaśpiewajmy żołnierską pieśń.
Tradycyjnymi miejscami spotkań Irlandczyków są oczywiście puby. W nich zawsze panuje sympatyczna atmosfera tworzona przez gości i miłą obsługę. A ożywionym dyskusjom zawsze towarzyszą dwa narodowe napoje – whisky albo Guinness. Rozmawiając z Irlandczykami warto przestrzegać żelaznej zasady – nie poruszać tematów związanych z religią i polityką. Nikt nie zabrania
Nikt z Was nie narysował, nie przygotował plakatu. Jest mi bardzo przykro, ponieważ nie, nie mam Tutaj nagród do wręczenia. Nie wiem, z czego to wynika, może dlatego, że niedobrze czytacie plakaty, znaczy nie czytacie. Niedokładnie, nie czytacie, może dlatego, że po prostu nie mamy ze sobą lekcji. Natomiast zachęcam Was, jeżeli są jakieś ogłoszenia na sali numer sześć, zresztą wiem, że Pani również przekazywała.
Trzeciej T H S, czwartej T A, prawda, którzy przygotowali Wam tą prezentację. E,
Jeśli nie zmierza.
Widać, kolor zielony jest dominujący, Zielona Wyspa, Święty Patryk, wszystko w porządku.